Serdecznie witam was na live'ie. Kurde, tak sobie rozbiłem telefon i mam takie żółte i fioletowe. <laughs> Znowu będzie zmiana telefonu pewnie. Nie wiem, czy teraz ktoś będzie na live'ie, no bo po prostu jest wczesna godzina, no i ludzie są w pracy czy coś takiego. No a ja po prostu robię streama teraz, bo potem muszę nagrywać najnowsze po prostu daily. Dlatego, że wczoraj nie było daily, dlatego, że wczoraj po prostu byłem w stanie, w którym nie mogłem nagrać daily. Wczoraj się źle czułem. Siemanko wszystkim, pozdrawiam, siema, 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 siemanko. Tu, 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 tu. Kochani, no, kochane mordeczki, no wczoraj po prostu miałem bardzo ciężki dzień i nie mogłem nagrać daily. No ale dzisiaj obiecuję, że dzisiaj będzie odcinek daily, więc po prostu nie martwcie się, bo będzie wszystko dobrze. No i dzisiaj musimy też porozmawiać o planach, bo nasze daily zamienia się w content taki podróżniczy. Zostało jeszcze 20, to było trzecie daily, to będzie czwarte daily, no nie? No to po prostu no, nam zostało jeszcze trochę, ale tak to daily zamienia się właśnie w takie podróżnicze daily, gdzie będziemy podróżować do różnych miejscowości. No i planuję w końcu <laughs> odwiedzić tą Warszawę. Piszcie na czacie, jak tam u was, jak się trzymacie, jak tam po niedzieli, jak tam poniedziałek. U mnie deszcz pada. Deszcz u mnie pada i wiecie, jest... No lipa, lipa jest, bo chciałem jechać sobie, wiecie, nagrać. A deszcz pada i nigdzie nie pojadę. Jak tam u ciebie? U mnie dobrze, lepiej, bo wczoraj się bardzo źle czułem. Śniadanko zjedzone? No, na śniadanie miałem, no, zjedzone. Spoko, Karol, spoko, spoko. Ogólnie jak ja wbiję do Warszawy, to ja tak nie będę wam mówił, kiedy jadę do Warszawy i kiedy będę nagrywał. Nie będę wam mówił o tym, bo dopiero powiedzmy ja Jakby zobaczycie tylko odcinek z Warszawy, no nie? No bo ja was nie będę informował, kiedy będę w Warszawie, bo odcinek chcę nagrywać w spokoju, nie chcę, żeby ktoś po prostu wiedział, kiedy będę i żeby podchodzili siema, siema, no nie, itp. I takie ten. Nie, bo ja chcę nagrywać, wiecie, ja chcę nagrywać filmy bez, po prostu bez natknięcia się na widzów. Co z daily? Dzisiaj będzie kolejny odcinek, a dzisiaj odcinek myślę, że będzie naprawdę bardzo fajny i dłuższy, dlatego że wczoraj nie było daily, więc dzisiaj muszę nagrać długi odcinek. Siema, siema. Krzysztof, chyba pomyliłeś kanały, wiesz? Oj, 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 oj. Pada deszcz. Nie wiem, co robić. Komputer chyba tutaj sobie przeniosę i sobie pogram na komputerze jak na razie. Albo zrobię streama na komputerze tutaj. Na przykład, no nie wiem, z GTA czy coś. W sensie, no nie, no daily, tylko daily, o czym mogłoby być daily? Bo jeszcze nie mam w ogóle pomysłów, kochani. Nie zastanawiałem się nad daily, które mogę nagrać dzisiaj. Nie ma zbytnio pomysłów. <laughs> No może jest co nagrywać, jest. No spoko, spoko. O ja. O. Kurde. O. A mnie ręce bolą. <laughs> Sorry, musiałem się tak nadciągnąć. Wiecie, no. O, śpiący mordy jestem. Mega śpiący. Kupiłem kolę, chciałem energetyka kupić. Ale z energetyka przeszedłem na kolę, a potem przejdę... Nie wiem na co. Chyba już w ogóle totalnie na wodę. Bo muszę w ogóle oszczędzać zdrowie. Muszę w ogóle odbudować, wiecie, magnez, muszę odbudować, no witaminy, no nie? To co jest ważne.
Oczywiście pamiętajcie, że kolą nie odbuduję tego. Kola jest szkodliwa i nie pijcie coli, bo jest szkodliwa. Ja dzisiaj tak właśnie kupiłem sobie kolę, bo ja wiecie, ile coli nie piłem? Ja kilka miesięcy nie piłem w ogóle, to jest Pepsi, jak coś, Pepsi. Ja Pepsi, ale w ogóle ani Coca-Coli, ani Pepsi nie piłem przez kilka miesięcy. W ogóle bardzo długo nie piłem takich napojów, bo piłem samą wodę, bo stwierdziłem, że woda jest zdrowsza, a tak to Pepsi ani Coca-Coli nie piłem przez kilka miesięcy. Oj, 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 oj. Wiecie co? Chyba sobie teraz w ogóle obejrzę jakiś jeszcze film. Albo właśnie pogram. Nie wiem co, wiecie? Nie wiem, co robić i... Noc spędziłem poza domem. Nie było mnie dzisiaj w domu. No ale wiecie, jest fajnie, jest spoko. W sensie dzisiaj pada deszcz. Dzisiaj nie jest ładna pogoda. Tak jak mówiłem wcześniej, pada deszcz i siedzę w domu ogólnie. No tak, ale to jak jest ładna pogoda, a nie wiesz, a nie jak pada deszcz. Heh. Ale wczoraj to totalnie muszę wam powiedzieć, że... A nie, bo mi się ładuje telefon, to ja nie będę chodził z tym telefonem. No pada, jeju, sprawdź sobie pogodę, Skierniewice pogoda. Będę pokazywał. Muszę jeszcze w ogóle jeden telewizor u siebie wyrzucić, bo niestety on ma... Tak uważam, że on jakby jak się na nim, jak się z niego korzysta, no to po prostu ostatnio korzystałem z niego, no nie? I mnie tak głowa zaczęła boleć. Plus oczy, no nie? Plus oczy, więc wiecie co? Dzisiaj nie jestem w dobrej formie, no ja? Ogólnie nie jestem w dobrej formie. I wkurzony, bo muszę wyrzucić ten telewizor jednak. Chyba. Raczej tak.
Chyba mu się coś pomyliło. Czekajcie chwilę. W ogóle ja wam tak powiem, że ja tą PS2 dalej mam. No wiadomo, PlayStation 2 nie wyrzucę, bo to jest naprawdę dla mnie taka konsola, no konsola, która jest naprawdę świetna, miała swoją świetność, ale działa mi ta konsola, wiecie, na tej konsoli sobie filmy oglądam z płyt DVD, ale tu się zakurzyło. Ale zakurzona. <laughs> Ogólnie ta konsola leży i już, no długo już z niej nie korzystam. Zobaczcie, jaka w ogóle, jak kurz na nią wszedł. Wszędzie kurz. Wszędzie brudna jest. Ja chyba wiecie co, sobie tutaj podłączę tutaj do tego telewizora dużego. Czekajcie. Chyba podłączę sobie tą PS2 do tego telewizora i włączę sobie jakiś film. Bo mi się komputera nie chce przenosić, bo z komputerem byłoby ciężko, a tak to sobie tutaj PS2 podłączę i sprawdzam, czy ta dwójka działa, no nie? A poczekajcie, nawet na streamie to zrobię, dobra? Poczekajcie, odłączę nawet telefon. No i idę sobie po kable, no nie? Chodźmy po kable. Razem zobaczymy, czy... Co tam jest? Aha, pizza. Dobra, ja wam nie będę pokazywał. <laughs> Dobra, myślę, że ja wezmę ten zielony pad, bo słuchajcie, mam tutaj ten oryginalny pad.
Zgubiłem kabel w ogóle, wiecie, od dwójki. Nie wiem, gdzie jest ten kabel od dwójki zasilający. Jakby wiecie, ten taki radiowy, o. O ten, muszę poszukać go. Taki jak przy radiu. O. No i się znalazł. No dobra, to podłączę i sprawdzę, czy działa, no nie? Ja w ogóle mam taką, też mam taką przejściówkę. Czekajcie. O, mam taką przejściówkę, no nie? Kojarzycie od PS2? W sensie teraz jest lepiej, z pogodą ładnie jest, teraz, w sensie ładnie, no. Lało, ale no już przestało i słońce wyszło. Ale pewnie znowu będzie padać. Bo to u mnie tutaj właśnie tak jest, że wyjdzie słońce za chwilę, a za chwilę będzie lało.
No i działa. <laughs> No i działa dwójeczka. Jeszcze pada podłączę? Ej, może włączę grę, ale ja mam tylko gry z PlayStation 1 na dwójkę. Tak się właśnie stało, że mam tylko gry na PlayStation 1, a nie mam w ogóle gier na PS2, no nie? Ale konsola działa, więc spoko. Nie, to nie jest nowy. W ogóle sprawdzę. Też mam tutaj taki problem właśnie z padem, że muszę po prostu tak pada ten kabel tak zakręcać, bo tutaj no właśnie tak się stało, właśnie tak właśnie jest z tymi starymi padami. Dobra, ciekawe, czy nam odpali jakąś starą grę. A, Crasha? A, Crasha spróbuję. Tylko właśnie z tymi grami z PS1 to teraz trzeba ogólnie <laughs> poczekać chwilę, aż one się wczytają, no nie? No tak jest zawsze. Do streamu z GTA 5? Może wrócę, może wrócę. No i działa. Czekajcie, no czarny ekran jest. I działa PlayStation. No i działa gierka, więc spoko. I to jest Crash Bandicoot.
Fajna muzyczka. A czemu ten pad nie działa? Halo, przecież ten pad powinien działać. Czekajcie. Aha, teraz zadziałało.
But Dr. Cortex, we have not determined the cause of past failures.
Chyba.
<laughs> Morons!
O nie, to filmik.
This Bandicoot will be my enemy, and he will lead my Cortex Commandos to world domination. This time I shall reign triumphant.
Ej, dobra, padzik nie ten.
We are closer than ever before.
Wiem, że słońce, wiem.
Quickly, into the vortex!
Ej, pad mi nie działa.
But Dr. Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do. <laughs>
A sprawdzę w menu, czy działa padzik. Co jest, że nie działa ten pad? W ogóle mi pad nie działa. Nic. O. Coś tam, coś tam. Działałeś, halo. A przeniosę ten oryginalny pad do PlayStation.
Ale się to wszystko zakurzyło. Ale zakurzone. Ja. Tak długo nie grałem, że zobaczcie. W sensie, no to jest padzik, no nie? Oryginalny do dwójki. Czekajcie, podłączymy. A ten działa. He. Tylko właśnie w takiej jednej grze jest tak, że kamerę samo zmienia. Albo powiedzmy, jak oglądam film, to ten pad powoduje właśnie, że film się sam wyłącza, no nie? Coś w ogóle, że się niby przyciska, no nie? Pauza jest, klikam play, leci. Pauza, klikam play, a potem już się film wyłącza. Crash Bandicoot albo to. Albo właśnie włączyłem ten Gran Turismo 2. W sensie ten padzik już mi jeden nie działa. <laughs> Tutaj właśnie tak może z miesiąc temu kupiłem takiego pada e-box. Nie wiem kiedy dokładnie, ale on nie ma wejścia do PS2 i on tylko działa mi pod komputer. O dobra, włącza się. No ale chyba ten, będzie tak, że po prostu ten pad od PlayStation 2, ten oryginalny też świruje. A na mieście w Lombardzie te pady gościu ma zadyszkę, to chyba sobie kupię pada do dwójki, zadyszkę i wiecie, i będę miał spokój, no ja. Ale tutaj wam ekran miga. Sorki, że tak ekran miga. <laughs> Jakbym nagrywał kamerą. <laughs> Taką wiecie, nie z telefonu, tylko po prostu. Zawsze tak jest. Jak nagrywasz, wiesz, ekran.
Ale mi się gorąco zrobiło, wiecie? <laughs> Kurde, nie wiem czemu. No, ale działa, działa dwójka, więc spoko. O ja, dobra mordy, ja już kończę tego live'a, będzie potem odcinek daily na kanale, więc na daily po prostu wpadajcie na nowy odcinek, a ja muszę kończyć, bo chcę sobie jakiś film obejrzeć na tej dwójce, zobaczyć, czy ten padzik oryginalny od PlayStation będzie, wiecie, czy będzie dalej wariował przy oglądaniu filmów, czy będzie sam coś tam klikał, że będzie się wyłączało. No, a tak to potem dodam odcinek i widzimy się później. Tajemnica.